I dlatego należy obudzić się z tego letargu postrzegania Unii Europejskiej i zauważyć, w co się przeobraża od kilku lat. Że kiedy mówimy o eurokołchozie, to nie jest żadna hiperbola, to jest po prostu dosadne nazwanie tworu, który realizuje wręcz jakieś bolszewickie metody i naoczne zabijanie demokracji, o którą zabijały się nasze starsze pokolenia. Mamy głośny wariant rumuński, tym samym nas straszono w przyszłych wyborach oraz w Niemczech, a teraz mamy sytuację z Marine Le Pen, największą przeciwniczką, największą opozycjonistką partii prawicowej, najbardziej zagrażającej, panującej lewicowo-liberalnej elicie. I w tym momencie mamy do czynienia z czymś, co możemy zdecydowanie nazwać takimi właśnie sowieckimi praktykami, gdzie dosłownie traktuje się opozycjonistę, lidera opozycji jako po prostu więźnia politycznego. I to jest, można powiedzieć, książkowy z politologii na to przykład, gdzie niszczy się swojego politycznego przeciwnika, stosując właśnie skorumpowane, <laughs> obsadzone swoimi ludźmi sądy, które z kolei stanowią prawo również nie do końca legalne. I tak samo w tym wypadku. W momencie, kiedy doszło na razie do pierwszej instancji, bez ostatecznego wyroku, który dopiero może druga instancja zatwierdzić, ogłoszono już, że nie ma ona prawa podjąć się kandydatury na prezydenta. Tak? Dosłownie już 3 dni po pierwszej instancji część takiego wyroku niepotwierdzona drugą instancją stała się już wyrokiem prawomocnym. What the hell? Więc na tym przykładzie widzimy, że tu nie chodzi o sumienne, uczciwe rozstrzygnięcie jej winy w zarzutach, tylko celem jest właśnie to, żeby ją odsunąć z wyborów. I tu nie trzeba mieć bardzo zawiłego myślenia, żeby do takich wniosków dojść. Przechodząc do przyczyny tego polowania na czarownicę, cóż to za wielkie przestępstwa pani Le Pen urządziła, poza tym, że oczywiście wyznaje niepoprawne poglądy i chce pchać lud do starej wolności, normalności i wartości patriotyzmu. W dobie, kiedy widzimy, co się dzieje w całej przestrzeni politycznej, z tymi gnidami, które okradają nas na każdym kroku, nadużywają jakby swoje kompetencje. To jak w Polsce na przykład, na przykładzie państwa Gajewskich, widzimy, jak nas ciulają, wyciągają od nas kasę, chociaż im się nie należy, kłamiąc, prawda, czyli dosłownie nadużywając po prostu swoje możliwości, które ze względu na panowanie ich stanowiska im przysługuje. Przede wszystkim, bo to tam takie małe płotki, ale weźmy sobie rekina, Ursulę Sukę van der Leyen, Ursulę van też możemy nazwać, która dosłownie zdefraudowała miliardy złotych. Największa afera korupcyjna, która wyszła na wierzch o wielkości 70 miliardów. Tak, jeśli chodzi o właśnie podpisanie SMS-em no, umowę cenową na gdzie na skalę historii pierwszy raz to osoba kupująca podwyższała cenę, a nie na odwrót, tak? Oczywiście przy okazji okazując się, że miała swojego męża, który miał swoje udziały bodajże, czy jakieś wysokie stanowisko właśnie w firmie no, Sprawa oczywiście umorzona, kobieta europarlamentarzystka, która miała na to papiery, dokumenty zbierane latami, też jedna z naszych czołowych takich liderek po stronie wolności naszej i naszego zdrowia, została właśnie znaleziona, tak, nieżywa dzień przed postanowionymi spotkaniami komisji właśnie przeciwko Suce von der Leyen. Dowody nie dotarły na czas, rozprawa się nie odbyła, bo świadek wyparował, więc sprawa została umorzona, tak? Największa taka właśnie na defraudację kasy w historii Unii Europejskiej. Plus mamy na przykład aferę z inną europarlamentarzystką, która wzięła kasę w związku z Olimpiadą, tak? Też kilkadziesiąt milionów złotych znaleziono w jej mieszkaniu. Również została sprawa umorzona, dalej mogła nawet sprawować swoje stanowisko, swoją pracę. W momencie, kiedy na przykład w tym samym czasie Patryk Jaki za lajka na Twitterze został wyrzucony, zawieszony w swoich pracach i taka właśnie jest hipokryzja podwójnych standardów, chora polityka tych rządzących. No i przechodźmy do faktów. Cóż takiego zrobiła pan Le Pen, w ogóle bardzo lubię to wypowiadać. Zresztą ja kocham język francuski, więc to może dlatego mam słabość. Marine Le Pen miała asystentów, między innymi, tak, miała asystentów, których jednych opłacała z kasy europejskiej, drugich z bycia jako posłanka.
No i
Właśnie był problem, żeby ocenić to, czy ona uczciwie z tych pieniędzy powinna, czy nie powinna właśnie tych swoich asystentów opłacać. Co jest tak kuriozalne, zważając na to, że jeśli pełnisz podwójną swoją rolę i na przykład nawet w ciągu jednego dnia przemieszczasz się z miejsca na miejsce i właśnie masz ochroniarzy opłaconych, no to ciężko jest to jakby podzielić, prawda, kiedy ty wykorzystywałaś go jako ta posłanka, czy jako ta europarlamentarzystka, tak, czy tych swoich asystentów, czy jak oni ci piszą tutaj dzisiaj, nie wiem, jedną pracę ci piszą na to, a drugą ci piszą na to, to jak to po prostu dzielić i tak dalej, a tym bardziej jak to udowodnić. I to są takie, które najbardziej mi zapadły w pamięć jako takie najbardziej absurdalne, więc mówimy tutaj o, można powiedzieć, głupotach, których nawet nie da się udowodnić za bardzo, bo są to rzeczy niemierzalne. A druga sprawa, że są to sprawy groszowe. To jest tak jakby po prostu ścigać polskiego przedsiębiorcę za to, że nie wiedział, że w hamburgerze musi podzielić sobie składniki na różne oprocentowanie, tak, podatkowe. Zaniedbania, jakieś takie na siłę szukanie po prostu sobie frajera, na siłę szukanie winnego, no, gdzie za coś takiego grozi komuś kilka lat więzienia, niemożność sprawowania już swojego mandatu i nawet udział w wyborach prezydenckich, tak? Kontra to mamy na najwyższych szczeblach ludzi, którzy defraudują kilkadziesiąt miliardów.
Miliardów nawet. I tym ludziom się nic nie dzieje, tak? Więc to jest jeden do jednego po prostu wiadoma sprawa. Dlatego dalej myślę, że ja przesadzam nazywać to metodami, terrorem stalinizmu na przykład i tak dalej. No to jest klasyczny przykład tego słynnego powiedzenia szefa NKWD właśnie pod Stalinem, który powiedział: dajcie mi człowieka, ja znajdę na niego paragraf. Dosłownie znaczy to, że każdy może zostać osądzony, jeśli tylko władza będzie tego chciała, jeśli ktoś będzie władzy przeszkadzał. A właśnie Beria, bo tak się on nazywał, był odpowiedni właśnie za te najgorsze czystki, tak, i represje, jakie działy się pod rządami Stalina. Dlatego znajomość historii bardzo się przydaje, żeby właśnie pewne rzeczy nazywać po imieniu, widzieć ich przede wszystkim przesłanki, żeby kiedy widzimy, że coś idzie w daną stronę, w miarę szybko to powstrzymać, tak? A nie dać się dalej manipulować na piękne słówka z myślą, że to już wszystko było, to minęło i to nie wróci. Prawda jest taka, o czym zapominamy, że żyjemy w czasach, gdzie te najgorsze zło całe, no działo się ile lat, kilkadziesiąt dosłownie lat temu, więc dzisiaj ci, którzy dalej sprawują władzę na tych właśnie wysokich szczeblach europejskich i każdych, to są potomkowie bardzo w krótkim miejscu drzewa genealogicznego. Dosłownie to są ich tylko maks dziadkowie. Tak, maks dziadkowie, jak na przykład Ursula von der Leyen, która również ma dziadka, który był głównym z generałów nazistowskich Niemiec. Niestety. I możemy mówić i wyciągać tekst, że nie powinniśmy osądzać <laughs> ludzi przez ich rodziców. To jest największy, to mnie tak bawi, bo takie powiedzenie, takie myślenie naprawdę deklasuje kogoś z jakiegokolwiek inteligentnego dyskursu o rozumieniu świata, pewnych procesów powtarzalnych i tego, jak wygląda świat, tak? Znaczy, że ta osoba kompletnie nie rozumie życia, tylko łatwo na siłę jej po prostu znaleźć jakiś pseudoargument, który myśli, że może obalić to, co dla niej jest ciężkie do przyjęcia, że dzisiaj dalej mogą rządzić ci, którzy mają takie same idee, ideologie, jeszcze we krwi nawet u nich ciągle leci ta sama czerwona krew. Przypominam, bo to trzeba podkreślać, że w przypadku sytuacji rumuńskiej chodziło o to, że rosnął w siłę właśnie znowu, dziwnym trafem, prawda? Zawsze chodzi o tych samych, prawicowy polityk, który było wiadome, że w wyborach prezydenckich może obrać prowadzenie. Oskarżono go o to, że skoro w krótkim czasie jego popularność wzrosła, na pewno maczały w to rosyjskie palce, tylko dlatego, że on był bardzo popularny na internecie. Więc mamy jeden do jednego sytuację, kiedy u nas prawicowy polityk teraz pnie się do góry na maksa, tak? Widzimy jakby przynajmniej Według tych fałszowanych sondaży, które robi jeszcze co więcej ekipa Konfederacji, ponieważ jej lider właśnie ma agencję marketingową, która zajmuje się takimi sondażami, czyli pan Wipler. Więc na sondaże należy bardzo z dystansem patrzeć. Więc można powiedzieć, że jeden do jednego realizuje się ta sama postawa, ten sam wizerunek, te same czynniki. I w momencie, kiedy nam grożą, tak, że dojdzie do tego samego, że będą nam obalać tutaj i unieważniać wybory, to w tym momencie można powiedzieć, że to jest jeden do jednego pewne, że tak może być. I dlatego należy taką sytuację, jak coś się wydarzy, dobrze rozpatrywać, a nie po prostu jak zmanipulowana owca, tylko dlatego, że ktoś przyjdzie i powie, że a, bo to ruska onuca. Mówimy o tym, czym staje się Unia Europejska i jak należy zweryfikować po prostu jej postrzeganie, zasiągnąć informacji do genezy, do podstaw, do protokołów, na przykład właśnie do manifestu Ventotene, do założycieli jak Spinelli chociażby, który już od samego początku twierdził, jaki ma swój cel właśnie ta Unia, do czego ona ma zmierzać, tak? Jak z założenia w ogóle jest pomysłem komunistycznym, wręcz ze statusem takim imperialnym, tak? Z zapędem do stworzenia wiedzy bardzo scentralizowanej, która zabiera totalnie niepodległość i suwerenność państwom w niej zawartych. Możemy sobie żartować, że jest to, prawda, zielona komuna ze względu na zieloną politykę ekologiczną i tak dalej, i tak dalej. To wszystko nie są przesadyzmy jakieś, tylko to jest naprawdę racjonalne osądzanie rzeczywistości i wyciąganie wniosków. I ten przykład, który teraz się dzieje, co dla ludzi jest, no, wydaje mi się osobiście, że powinien być jeden do jednego takim przejrzeniem na oczy, ponieważ dosłownie książkowo jakby w ten sposób realizuje się no, odhaczanie zabijania demokracji, tak? To, co było typowe dla jakichś komunistycznych, socjalistycznych właśnie rządów w przeszłości, czy nawet zapędami do faszystowskich, to samo właśnie w tym momencie my widzimy, tak? Więc kiedy te same partie krzyczą o tym, że chcą ratować wolność, demokrację, a jednocześnie najbardziej w nią ingerują, ją zabierają, to coś trzeba przejrzeć na oczy, tak? Zobaczyć, że jesteśmy zmanipulowani. Ponieważ podstawą takiej utopijnej demokracji, która oczywiście w całym tym swoim idealnym ujęciu, w tym nawet w najlepszych latach Polski, krajów liberalnych w Europie i na świecie nie zostało to przestrzegane, ponieważ nawet ten proces cały wyborczy, partyjny, który mamy, no to jest taka też ułuda tej demokracji, ale i tak już ona zawierała się do tej pory w ramach tego, że to człowiek, suweren, tak, ma możliwość jakby wyboru swojego reprezentanta z ludu, tak, wziąć sobie kogokolwiek i zaistnąć w polityce, kiedy tylko zdobędzie wystarczającą rzeszę swoich zwolenników, tak? A nie kiedy władze już istniejące, które chcą na siłę, jak wiadomo, za wszelką cenę utrzymać tam swoją władzę, będą nam wybierać, kto może do tych wyborów dostać się, a kto ma być zdeklasowany. To jest bardzo prosty mechanizm.